Widzicie, jest przede mną paczka z Wojan Shopu. Dzisiaj sobie ją otworzymy i zobaczycie, co zamówiłem. Więc plecak i koszulka. I nowe zdjęcie z autografem Wojana, które jest limitowane. Naklejka Wojana z logo Wojana, skin Wojana i Wojan i jego zwierzęta. Jedna tajemnicza kart, karta, którą dopiero można przeczytać, bo z tyłu coś pisze, ale ją, ale tutaj, ale ją można tylko przeczytać, jak się zamówi zamówienie z Wojan Shopu. Więc to na dzisiaj koniec i pa, eluwa!